Przepiękne zestawy w cenie tylko czterdzieści dziewięć złotych, wykonane z welurku. Mamy bluzeczkę z piękną aplikacją i do tego fantastyczne dzwony. Tym razem mamy taką krateczkę, zaraz pokażę z bliska, bo naprawdę piękny model. Rozmiary dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć oraz sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Cztery kolorki będą do wyboru. Piękny kolor bordo, kolor brudny róż, beż oraz kolor czarny. Już pokazuję po kolei każdy komplet. Mamy dzwony w taką krateczkę i do tego piękna bluzeczka ze ściągaczami po bokach. Ślicznie wygląda, ślicznie się prezentuje. I tak, aby zamówić kolor różowy, wpisujemy w komentarzu Selmo pięć tysięcy sześćset szesnaście i dopisujemy rozmiary, które chcemy. Kolorek bordo, proszę tylko spojrzeć, jak pięknie dopasowane są właśnie te dzwony do bluzeczki. I tutaj dziewczynka ma takie samo ubranko w takim samym princie ubranko, w jakim są właśnie te dzwony. No perfekcja, cudowne komplety. Aby zamówić ten model, ten kolorek, wpisujemy w komentarzu Selmo pięć tysięcy sześćset siedemnaście i dopisujemy rozmiar, który chcemy. Jeszcze dwa kolorki, tych mam tylko po trzy paczuszki, trzy paczki beżu i trzy paczki czarne, niestety są piękne. Proszę spojrzeć, tutaj mamy takie bardziej stonowane te dzwony, tak? Chyba takie same w obu tych bluzeczkach. Tak, tak, tak. Takie same w obu tych bluzeczkach. I tak, na kolorek beżowy wpisujemy Selmo pięć tysięcy sześćset osiemnaście i dopisujemy rozmiar, natomiast na kolor czarny Selmo pięć tysięcy sześćset dziewiętnaście i oczywiście rozmiarek są piękne, polecam bardzo gorąco, tylko czterdzieści dziewięć złotych.